Nie chcę deszczu, trochę słońca, jeszcze ten śnieg czasem. Nie chcę tego deszczu, trochę słońca, jeszcze ten śnieg czasem. Mam już tego dość. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę rzucać pudelkami, butelkami, nie chcę non stop mówić, że mam koniec, nie chcę mówić, że odchodzę. Niestety dram tyle, ale nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę, ale chcę. Mam już tego dość, mam już tego kurde dość. Non stop deszcz, non stop śnieg, non stop deszcz, teraz leje jak cholera. Nie chcę tego deszczu, trochę słońca, a. Jeszcze ten śnieg czasem. Nie chcę tego deszczu. Trochę słońca, a. Jeszcze ten śnieg czasem posypie. Chcę tego deszczu, trochę słońca, daj się. Jeszcze ten śnieg czasem. Czemu tak jest? Czemu teraz pójdę na łóżko zobaczyć za okno, czy jest słoneczko, czy są chmury, czy leje jak cholera. Chyba ta trzecia opcja. A w końcu przestało, w końcu przestało, ale i tak prześladowało mnie to pierwsze 11 lat życia. I kiedy w końcu będzie, wejdę se w pogodę, nie pokażę wam miasta. Kiedy będzie, kiedy będzie, w końcu ciepło, za 3 dni to się później wyry. Chcę, nie chcę, nie chcę, nie, nie chcę non stop tego zimna widzieć, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Nie chcę tego deszczu, trochę słońca, jeszcze ten deszcz czasem. Nie chcę tego deszczu, trochę słońca, jeszcze ten śnieg czasem. Pada go tyle, że nie naliczę się na 15 palcach, nie, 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 nie naliczę się. Kiedy będzie znowu ciepło, kiedy będzie te słońce, a w końcu kiedy się skończy ten deszcz. Nie chcę tego deszczu, trochę słońca, a trochę słońca, a jeszcze ten śnieg czasem. Nie chcę tego deszczu, trochę słońca, a jeszcze ten śnieg czasem. Jeszcze ten śnieg czasem.